Do wygrania będziecie mieli dzisiaj akacza, tego właśnie, którego teraz widzicie, czarny, bardzo fajny akaczyk, ale na początku wylosujemy sobie skina z poprzedniego materiału i był to USP Cortex, także zaraz zobaczymy, kto go sobie zgarnia. Napisz do mnie, mordo, na fanpage'u, aby odebrać nagrodę. Oczywiście gratuluję Ci. A teraz przejdźmy do tego, co będziecie mieli dziś do wygrania. Tak jak powiedziałem, czarny akacz, zostawiacie 25 łap w górę pod tym materiałem, dowolny komentarz oraz subskrypcja wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie, że 25 łapek w górę to wymóg, abym w następnym filmie rozlosował tego skina. A teraz już lecimy z odcinkiem. Dobra, moi drodzy, a więc jesteśmy na Hellcase i chciałbym wam powiedzieć, że jakiś czas temu wystartowało nowe wydarzenie, także w momencie, kiedy będziecie doładowywali sobie Hellcase'a z kodem promocyjnym lipilek i zgarniecie już sobie 10% więcej do waszego doładowania, no to możecie też odebrać sobie darmowe tokeny. Tokeny, które będziecie mogli wydać w sklepie, bądź po prostu zainwestować je w wydarzenie i coś sobie ciekawego zgarnąć. To tak drogą bonusu. A dzisiaj mamy 378 dolarków i będziemy sobie otwierać eventowe skrzynki. Postaramy się wydropić jakiegoś skina, którego będę mógł wam rozdać właśnie w giveawayu na Hellcase, także postaramy się coś ciekawego wydropić. Jak i co będzie dropiło, no o tym się przekonamy już otwierając skrzynki, także zaczynamy sobie od Epika. Pierwsza skrzyneczka. Dobra, moi drodzy, skrzynia za 4 dolary i mamy 20 dolców. Otworzyliśmy 10 skrzynek, więc połowa niestety poszła w powietrze, ale próbujemy dalej. Liczę na to, że jeszcze coś tutaj wyleci. Mortisik wygląda spoko. Cortexy, no profitu raczej nie będzie, ale lepszy wynik niż poprzednio. Zdecydowanie Mortis trochę podbił, Cortexy też ładnie podbiły, ale jest to jeszcze zbyt mało, żeby coś sprofitować. Brakuje cały czas farta, także przechodzimy sobie dalej. Czekajcie, 16, 7, Royal, skrzynia Royal i tutaj możemy sobie jeszcze kilka otworzyć, może 3, nie będziemy lecieć tak mocno. Otworzyliśmy 20 skrzynek za 4 dolce i niestety nie wypadło nic ciekawego, ale teraz Uspik, Print Streamek, to będzie na pewno spoko skin, bardzo spoko, 91 dolarów, bardzo dobry łupik. To jest uspik, którego bez problemu myślę, że mógłbym wrzucić wam do giveawaya. Spróbujemy sobie takowego zatem stworzyć. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Użytkowników dodajemy sobie bez limitu. Rozdanie giveawaya robimy sobie normalnie. I teraz tak, skorzystaj z bonusu. Ile musicie doładować kaski, aby wziąć sobie udział w tym giveawayu? Myślę, że symboliczne 5 dolców to będzie odpowiednia kwota. Do tego będziecie musieli otworzyć sobie jakąś skrzynkę. Niech to będzie jakaś tania skrzynia, powiedzmy Bounty, za 1 dolarka. No i tyle. I takiego giveawaya wam stworzę. Po prostu możecie sobie do niego wbijać śmiało. Limitów na uczestników nie ma. Wyniki będą już za 7 dni, także warto sobie wbić. 83 dolary i 60 centów. Tyle warty jest ten USP, także moi drodzy, pamiętajcie doładowywać sobie z moim kodem. No i oczywiście życzę wam powodzenia. Link do konkursu znajdziecie w opisie, także fajnie. Wypadł drop, który mogę wam jeszcze rozdać, także Jest bardzo dobrze. Dobra, lecimy sobie dalej. Otwieramy kolejne skrzynie. Zobaczymy, czy jeszcze uda nam się coś wyfarmić. Jeżeli udałoby się jeszcze coś wyfarmić, to szczerze powiedziawszy, sam sobie jeszcze bym coś wypłacił, ale potrzebuję cały czas jakiegoś mocnego skina. Spróbujmy może jakąś bitwę. Tego jeszcze dzisiaj nie było. 146 dolarów. To wygląda ciekawie. Możemy spróbować dołączyć. Pierwsza bitewka dzisiejszego dnia. Mamy 6 skrzynek Source i dwie skrzynie premium. No, zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że będzie spoko. Jak na razie przewaga w pierwszej skrzynce, no ale to wszystko się zmieni, wiadomo, jak tylko przelecą premiumki. Premium ogólnie oddaje mi bardzo dobrze, lubię tą skrzynkę. Jeżeli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że czasami warto sobie takową kliknąć. Ale w ogóle drop dostałem. 3 razy Bloodshot i to w zupełnie różnych stanach. Teraz pod igielku, dwie ostatnie skrzynki Source i tu będzie jeszcze niestety przewaga dla mojego przeciwnika. Nadrabia, nadrabia. Oboje 40 dolarów w balansie. Teraz już niestety swoją przewagę tracę. No i dwie najważniejsze skrzynki. Uwaga, Hyper Bestia i Wasted Rebel, więc jestem na mega dużym proficie aktualnie i teraz skin, który niczego nie zmienia, a właściwie wypada mi jeszcze AWP Hyper Beast za 29 dolarków, więc wygrywam tą bitwę. 146 dolarów kosztowała mnie ona, 200 wyciągnięte. Wygląda to bardzo dobrze, szczerze powiedziawszy. Jest coś, co chciałbym sobie wypłacić. Myślę, że Bullet Queen to jest fajny skin, żeby wam go rozdać, także wyciągniemy sobie na pewno Bullet Queen i w następnych materiałach myślę, że będziemy mogli sobie zrobić na niego konkursik. Fuel Injector to również skin, który mógłbym wypłacić. Cyrex i Snack Attack to są skiny, które mogę powypłacać. Dobra. Kilka skinów sobie kliknąłem. Teraz tak, chciałbym otworzyć jeszcze za 85 dolarów jakieś skrzynki, więc myślę, że pokuszę się tutaj o spróbowanie kilku skrzynek za 16 dolców. Tak jest, dokładnie. 5 skrzynek uda nam się otworzyć, no i zobaczymy, czy będą jeszcze jakieś ciekawe skiny w dzisiejszym materiale. Tak, jest Akacz Headshot, to jest spoko skinek, jak najbardziej. Tylor wypada, to również fajny usp i wygląda to naprawdę bardzo dobrze. 49 dolarów, ale niestety nie jest to profit. Skiny są spoko, ale profitu nie ma. Jeżeli chodzi o podsumowanie całego openingu, to mamy 302 dolary, z tym, że jeden skin poszedł za 80 dolarów na giveawaya, więc no, nie ma co ukrywać, coś około 400 dolarów udało nam się wydropić. Moglibyśmy jeszcze zaryzykować jakiś kontrakt na samo zakończenie. Wrzućmy sobie te skiny, może nawet trochę droższe. Najwyżej po prostu będzie waste'ik. 35 dolarów. Tyle spróbuję sobie wrzucić. Od 7 do 180 mamy zakres możliwości i wypada mi 15 dolców. No, średnio. Nie siadł kontrakcik. Gdyby siadł kontrakt, to byłby naprawdę zacny profit. No nic, dzięki wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, moi drodzy, o kodzie promocyjnym lipilek, 10% więcej do bonusu, plus 70 centów dostajecie na start. No i oczywiście, jak już tylko doładujecie, to będziecie mogli sobie za chociażby te 5 dolców odebrać 15 tokenów, za które będziecie mogli sobie kupić coś w sklepie lub po prostu przerolować na nowym wydarzeniu. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Siemaneczko. Cześć.